Ameryka po polsku. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Po lewej, po prawej. Razem ze mną jest Rafał Jurak, redaktor naczelny tygodnika Monitor. Dzień dobry, Rafał.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry Państwu.
No to dzisiaj sobie porozmawiamy na dwa tematy. Pierwszy będzie taki ogólny i to jest rozmowa, którą właśnie teraz możecie oglądać i słyszeć na naszym fanpage'u, na tematy dotyczące koronawirusa i oczywiście podejście do tego całego świata, a druga rozmowa będzie dotyczyć zasiłków dla bezrobotnych i ta rozmowa będzie już do obejrzenia i do wysłuchania na naszej stronie amerykapopolsku.com i również na naszym kanale YouTube. Rafał, a bierzesz sobie do serca te wszystkie przekazy, które słyszysz, albo inaczej, bierzesz bardziej do serca te przekazy lokalne, ponieważ tutaj żyjemy, czy te ogólne dotyczące Stanów Zjednoczonych, z których nic nie wynika i które z dnia na dzień się zmieniają, no bo trzymając się tych ostatnich, jeszcze wczoraj była brana pod uwagę taka zapora, czyli całkowita kwarantanna dla stanu Nowy Jork, dla stanów ościennych, New Jersey i Connecticut, a już dzisiaj prezydent Trump wycofał się z tego i powiedział, że to jest kompletnie niepotrzebne, mimo że, jak wiemy, sytuacja w stanie Nowy Jork jest po prostu dramatyczna.
Biorę te informacje na równi, dlatego że uważam, że nie można tylko i wyłącznie filtrować lokalnych wiadomości dotyczących koronawirusa bez patrzenia na to, co dzieje się na poziomie federalnym, na poziomie krajowym i nie można tylko i wyłącznie słuchać tego, co dzieje się w kraju, nie patrząc na to, co dzieje się w powiecie Cook czy w miasteczku, w którym akurat jestem zabunkrowany tutaj. <laughs> Przepraszam, muszę zrobić coś, co nie pasuje, ale od pół minuty musiałem podrapać się w nos. W tych czasach to bardzo niebezpieczne. Podobno.
Ale w domu wolno, słuchaj, tylko jak wytłumaczyć ludziom, ponoć dotykamy twarzy 2000 razy dziennie, <laughs> średnio.
W domu tak, to bezpieczna strefa.
No i wychodząc na dwór, no jesteśmy w stanie się powstrzymać, ale przychodząc do domu próbujemy nadrobić, więc robimy to pewnie 6000 razy. <laughs> Przepraszam, że ci przerwałem.
Ależ absolutnie. Przerywaj, kiedy chcesz, masz absolutną rację. To jest jedna z trudniejszych rzeczy. Powstrzymać się od tego, żeby gdzieś się nie podrapać w okolicach twarzy, głowy od czasu do czasu. W każdym razie ja obserwuję te wiadomości na równi, bo jest to dla mnie ważne. W tej chwili epicentrum amerykańskim jest Nowy Jork, ale już w tej chwili naukowcy, którym wierzę, mówią, iż kolejne epicentra to Chicago, to Nowy Orlean w Luizjanie i Detroit. Czemu te miasta? Dlatego, że po pierwsze są to duże miasta, po drugie w tych właśnie miastach jest dosyć duży, duży odsetek osób, które, powiedzmy to szczerze, żyją na dosyć niskim poziomie finansowym, osób ubogich, których nie stać na to, żeby się odizolować od innych w pałacach, w wielkich ogrodach i wszystko mieć dostarczane do domów. Więc dlatego akurat te miasta wybrano. Zaskakująca jest na razie do tej pory całkiem dobra sytuacja w Los Angeles, ale tam z kolei Dosyć wcześnie przedsięwzięto pewne kroki, by uniknąć epidemii. Był to pierwszy stan, który wprowadził nakaz pozostania w domach i jak widzimy, na razie to działa. Te wszystkie stany wyrównają chyba, myślę, poziom zachorowań w przeliczeniu na mieszkańców, bo to jest nieuniknione i dlatego właśnie federalne informacje są dla mnie bardzo ważne. No ale to, co dzieje się na naszym podwórku, jest chyba równie istotne. Trzeba wiedzieć, w której okolicy, w jakiej okolicy są ogniska zapalne. A te ogniska zapalne pojawiają się co chwilę w nowych miejscach, więc obserwuję na równi. Co ważne, jeżeli mogę dodać, że mamy dwa źródła informacji. To są politycy i naukowcy. I ja słucham polityków tak. Moja uwaga zwrócona jest raczej na naukowców, bo należę do tych osób, którzy raczej wierzą w potęgę wiedzy, a nie koniecznie chęć wygrania wyborów.
No muszę powiedzieć, że niestety mamy takie samo zdanie, więc ja też to, co mówią politycy, wkładam między bajki. I tutaj chciałbym nawiązać do tego pana, który jest taką czołową postacią w zespole prezydenta Donalda Trumpa i który mówi, jak powinniśmy żyć, jak mamy funkcjonować, co bardzo często jest w kontrze do tego, co mówi prezydent Donald Trump, bo on akurat uważa, że powinniśmy się wygaszać, chować w domach. A on nawet dzisiaj w jednym z komentarzy powiedział, że według tych wyliczeń, które on ma i które on sam jako naukowiec jest w stanie przeprowadzić, a w Stanach Zjednoczonych na pewno zachoruje kilka milionów ludzi i według tych wyliczeń umrze od 100 do 200 tysięcy osób. Ale też dodał uczciwie, że nauka nauką, wyliczenia wyliczeniami, ale nie jest w stanie podpisać się pod tym obiema rękami i powiedzieć, że tak będzie na pewno. I chyba to jest takie uczciwe stanowisko z jego strony.
No, nikt nie wie, co się wydarzy. Nawet najlepsi naukowcy nie mają pojęcia. Spójrzmy, co się dzieje w tej chwili z obietnicami dotyczącymi szczepionki. Wszyscy mówią, media to podchwyciły, politycy to podchwycili, że będziemy mieli ją w ciągu roku. Naukowcy mówią, że mają nadzieję, że to będzie w ciągu roku, ale zobaczmy w przypadku eboli na przykład. To nie było w ciągu roku. Do tej pory, mimo upływu wielu, wielu, wielu lat, bo to pierwszy raz ebola pojawiła się w latach 70., chociaż nad szczepionką zaczęto pracować dopiero w 2000. Do tej pory mamy takie eksperymentalne szczepionki. WHO, Europa, Stany Zjednoczone zaaprobowały jej użycie w sytuacjach niż złego, kiedy człowiek już jest w takim stanie, że właściwie efekty uboczne tej szczepionki mu nie zaszkodzą bardziej niż sam wirus eboli. Więc ja podobnie jak inni, ja mam nadzieję, że ta szczepionka będzie bardzo szybka. Ja mam nadzieję, że to pojawi się w ciągu kilku miesięcy, ale jak będzie naprawdę Nikt nie jest w stanie przewidzieć. Ale naukowcom wierzę, że pracują, że robią co mogą.
No na razie.
Jestem jednym z tych, którzy chcą tutaj klaskać.
Znaczy podejrzewam, że jesteś jedną z tych osób, które zawsze klaskały naukowcom i zawsze kibicowały służbom wszelkim <laughs> medycznym, w przeciwieństwie do tych, którzy zawsze stawali okoniem i mówili, że tak naprawdę po co, że im się nie należy, a teraz nagle wszyscy śpiewają z balkonów piosenki i biją brawo, co oczywiście doprowadza do łez wszystkich pracowników służb medycznych, szeroko pojętych, bo to nie tylko ci, którzy pracują w szpitalach, ale to wszyscy ci, którzy są na pierwszej linii frontu. Ja bym chciał, żebyśmy wyjaśnili jedną rzecz, bo oczywiście świat się trochę podzielił. Nierówno, ale jednak podzielił. Podzielił dlatego, że niektórzy uważają, że nie powinno być kwarantanny, powinniśmy sobie biegać po ulicach. Część ludzi powinna umrzeć, bo jest to taka naturalna selekcja. Taki jest świat, tak to wygląda, natura się o to upomina, ale no to akurat nie przejdzie, bo po pierwsze najważniejszą wartością jest życie, a po drugie wydaje mi się, że nie wszyscy rozumieją, dlaczego jest kwarantanna. Kwarantanna jest po to, żebyśmy między innymi albo przede wszystkim nie rozmontowali służby zdrowia, która jest już w opłakanym stanie, bo może się okazać, że jak wszyscy wyjdziemy na ulicę, to padną wszelkie placówki medyczne i za chwilę zbyt raz do lekarza, bo tego lekarza po prostu nie będzie, <laughs> bo się nie dostaniemy do takiej placówki medycznej.
Znaczy, to już ma miejsce. W Nowym Jorku już nie pójdziesz do lekarza, jeżeli masz cokolwiek innego ci dolega niż byś chciał. Tak, od początku mówiono nam wyraźnie, tylko jedni słuchali, inni nie, że kwarantanna nie ma na celu zatrzymania pandemii, epidemii. Ma na celu zwolnienie, po to, żeby jak najwięcej osób mogło właśnie korzystać z pomocy lekarzy, z pomocy łóżek szpitalnych, z pomocy tych nieszczęsnych wentylatorów, do których możemy za chwilę nawiązać, bo to jest opowieść w opowieści osobna. I nikt od początku nie przekonywał, że kwarantanna, zakaz wychodzenia z domu, właściwie prośba o to, by nie wychodzić z domu, ma powstrzymać koronawirusa. Nie, miała spowolnić rozprzestrzenianie się jego. Ci, którzy mają zachorować, prawdopodobnie zachorują, tylko że zamiast wszyscy w marcu, być może niektórzy zachorują w maju, czerwcu, lipcu i przez to to będzie trwało dłużej, ale będzie bezpieczniejsze dla większości z nas. Więc ja nie bardzo rozumiem osoby, które odrzucają te argumenty. Tu nie ma miejsca na interpretację. To zostało nam wyjaśnione, jest to proste i albo zgadzasz się z tym, albo nie. Jak się nie zgadzasz, to troszeczkę tak aspołecznie postępujesz. Ja rozumiem w miasteczku, gdzie jest 300 mieszkańców, można sobie pozwolić na spotykanie się, to jest małe grono, no, niewiele możliwości zarażenia jest, ale kiedy mamy miasto, które ma kilka milionów mieszkańców, No to wiadomo, że to wtedy jak ogień w suchym lesie się rozprzestrzenia ta choroba. I właśnie chodzi o to, żeby ten ogień zwolnić. Tylko o to chodzi.
No i właśnie tutaj kij ma dwa końce, dlatego niektórzy zarzucają i prezydentowi, ale wydaje mi się, że to bardziej powinno się zarzucać władzom lokalnym, zarówno samego miasta Nowy Jork, jak i stanu, że nie zarządzili tej takiej stricte kwarantanny, bo tam mamy coś takiego jak u nas, stay at home. Natomiast wszyscy woleliby, żeby ci ludzie musieli pozostać w domu i żeby nawet na ulicach pojawiła się Gwardia Narodowa, żeby tego wszystkiego pilnowała, że ponieważ każda osoba, która wyjdzie, później się z kimś spotka i to będzie takie błędne koło, a Nowy Jork już nie daje rady. A Rafał, jak tak patrzysz generalnie na cały świat i na politykę, i na liczbę zachorowań, i na to, które kraje już się z tym uporały, chociaż nie do końca, bo ostatnio mówiliśmy o Chinach i Chińczycy co prawda mówili, że są już po wszystkim, ale ostatnie informacje świadczą o tym, że wcale nie są po wszystkim, a i lokalne media mają wątpliwości, czy liczbę ofiar śmiertelnych podano prawidłowo. Więc no tutaj trafne były i twoje, i moje, i wszystkich tych, którzy nie ufają Chinom, przypuszczenia, że o nie wszystkim wiemy. Ale tak ogólnie patrząc na cały świat, kto na tobie zrobił największe wrażenie? Kto według ciebie najlepiej się zachował? Kto zachował się być może jak mąż stanu? A kto podszedł do tego, no tak jak podchodził zawsze, albo licząc na szczęście, albo prężąc muskuły, nie mając kompletnie wiedzy i nie słuchając tych, o których już dzisiaj mówiłeś niejednokrotnie, czyli naukowców.
Mówisz o Stanach Zjednoczonych czy o świecie?
Mówię o świecie ogólnie.
To jest bardzo trudne pytanie, bo bardzo wiele osób zachowało się w odpowiedni sposób, nawet jeżeli to nie przyniosło właściwych efektów. Wiele osób odrzuciło pewne informacje z różnych powodów i to miało jakieś tam poważne, dosyć śmiertelne dla wielu osób skutki. Więc ja nie chcę operować nazwiskami. Mogę powiedzieć tak regionami świata, że okazało się, że Azja ogólnie, niezależnie od tego, czy wierzymy w te liczby, czy nie, Azja lepiej poradziła sobie w niektórych miejscach albo radzi sobie z tym, co się dzieje, z różnych powodów. W jednych krajach związane to jest z stylem rządzenia, reżimem panującym i sposobem, w jaki władza narzuca pewne rzeczy swoim mieszkańcom, Chiny na przykład. W innym z kolei z pewnego posłuszeństwa, wiary w działania rządowe, tutaj Korea Południowa może być przykładem, a w innych jeszcze ze względu na doświadczenia przeszłe, systemów pewnych ostrzegania, tutaj możemy powiedzieć o Singapurze na przykład, czy Tajlandii. Europa natomiast, w ogóle świat zachodni, takie mam wrażenie, że troszeczkę zaspał. Mamy najlepszych naukowców, niewątpliwie, mamy najwięcej pieniędzy, mamy doświadczenia z dawnych lat, a mimo wszystko nie potrafiliśmy tego wykorzystać. I w świecie zachodu najwięcej osób ostrzegało, że kolejnym największym zagrożeniem dla ludzkości będzie właśnie ten niewidzialny wirus czy bakteria, że to W tym roku magazyn Time wydał albo sponsorował książkę, nie wiem, na jakiej zasadzie to się odbywało, zatytułowana właśnie ona była Najbardziej śmiertelny wróg i tam opisywano dokładnie przypadki, które mogą się pojawić w najbliższym czasie i dotyczyły one właśnie wirusów. To było na podstawie wcześniejszych doświadczeń z SARS-em czy z MERS-em. Tak a propos, to MERS ciągle jeszcze gdzieś tam w niektórych krajach Bliskiego Wschodu pojawia się od czasu do czasu jakieś małe ogniska. I mówiono, że to się zdarzy. W 2015 roku Bill Gates, czy ktoś go lubi, czy ktoś go nie lubi, moje prywatne zdanie jest takie, że jest to wielki człowiek o naprawdę nieprzeciętnym umyśle i trzeba słuchać mądrych ludzi. W 2015 roku Bill Gates wystąpił na forum TED Talk. TED Talk to jest organizacja z lat 80., która za darmo udostępnia właśnie wypowiedzi różnych mądrych ludzi na różne mądre tematy. I w jednym z mówców właśnie przed 10 laty był Bill Gates, który opowiadał o tym, że wirus nas zniszczy, zniszczy ludzkość, bo jesteśmy kompletnie do tego nieprzygotowani. Mówił o tym, że powinniśmy jakiś system zabezpieczeń, komunikowania się, informacji, inwestycje w służbę zdrowia, inwestycje w laboratoria zrobić, ale ludzie się nie potrafią porozumieć, naukowcy są zostawieni sobie w czasach pokoju i pieniądze lepiej przeznaczyć na coś bardziej spektakularnego niż na badania. Żaden rząd nie przeznaczy miliardów dolarów na badania, które w danym momencie nie są potrzebne, prawda? No dlaczego, skoro to nie daje żadnych głosów? I ostrzegali o tym.
No tak, ale za chwilę będzie musiał ten rząd przeznaczyć kilka miliardów. No to jest tak, to tak wygląda. No.
No, to taka krótkowzroczność trochę, no ale wiemy, że tak to działa na świecie. MERS i SARS były ostrzeżeniami. Teraz wyobraźmy sobie sytuację, że na przykład ten dzisiejszy wirus, koronawirus SARS-CoV-2, jest równie śmiertelny jak SARS-CoV, ten wcześniejszy SARS-a, lub też ten, który wywołał MERS, lub też ebole chociażby. I w tym momencie zamiast kłócenia się, czy on ma 1% czy 3% śmiertelność, rozmawialibyśmy o 40, czy 60, czy 80% śmiertelności. Tamte wirusy na szczęście się tak łatwo nie rozprzestrzeniały, a ten na szczęście nie jest tak bardzo śmiertelny. Ale teraz wyobraźmy sobie, że następny wirus, bo my oczywiście zwalczymy tego wirusa, to minie, ale za kolejne 5-10 lat pojawi się coś, będzie hybrydą takiego łatwego w złapaniu wirusa dzisiejszego koronawirusa i tak śmiertelnego jak MERS na przykład, albo jak Ebola. Bo to się pojawi prędzej czy później. I właśnie o tym ci mądrzy ludzie ostrzegali od lat. No ale kto ich ma słuchać? Ja mam to zrobić? To tak łatwo powiedzieć, weźmy sprawy w swoje ręce. No i co mam zrobić? Napisać list do laboratorium? To jest sprawa rządu.
Znaczy my słuchamy, bo pamiętam jak kilka lat temu, bo nawet w 2018 roku po raz ostatni Bill Gates o tym mówił i też miał taką wideokonferencję, którą oglądało 16 milionów osób. Więc to nie jest tak, że on jest jakiś osamotniony i opowiada o rzeczach odrealnionych kompletnie, ale odnoszę wrażenie, że to, co on wtedy mówił, Można porównać z tym, co mówią teraz, co mówili jeszcze 2-3 miesiące, no bo przez te ostatnie 2-3 miesiące jesteśmy zajęci koronawirusem, mówili naukowcy i mądrzy ludzie na temat globalnego ocieplenia, które cały czas gdzieś tam nad nami wisi. Ja mówię o konsekwencjach, bo to, że klimat się ociepla, to oczywiście to doskonale wiemy, tylko ludzie mówią, że zawsze się ocieplał. To też wiemy, tylko chodzi o to, żeby spowolnić to ocieplenie. To jest trochę tak jak dyskusja na temat tej pandemii.
No tak, ale Paweł, zwróć uwagę na jeszcze jedną rzecz, bo bardzo tutaj teraz ryzykowne tezy stawiamy, ktoś się może poczuć urażony, ale w 2000 latach, w XXI wieku mieliśmy już bardzo poważne wybuchy kilku bardzo groźnych wirusów. <clears throat> Wszyscy mądrzy ludzie, takich nazywajmy, tych naukowców, wszyscy mądrzy ludzie mówili, że to jest związane z globalnym ociepleniem, to jest związane z ekspansją człowieka. Te wirusy zawsze żyły w tych nietoperzach, pancernikach i innych zwierzętach, tylko te zwierzęta żyły sobie głęboko w swoim lesie, oddalone dziesiątki albo setki, albo tysiące kilometrów od osad ludzkich. A teraz te osady ludzkie zaczynają tym terenem się zajmować. Te zwierzęta trafiają w nasze ręce, na targi różne w różnych miejscowościach i te wirusy zaczynają nas przeskakiwać. Tak było z SARS-em, tak było z MERS-em, tak jest dzisiaj z COVID-19. I to ma związek z ekspansją człowieka, to w pewien sposób ma związek z ocieplaniem klimatu, bo zwierzęta migrują, pojawiają się w innych, nieprzygotowanych na to miejscach. Matka natura ma wiele metod na to, żeby pokazać nam, ej, uważajcie sobie, bo nie tylko tsunami, nie tylko trzęsienia ziemi, ale również mały wirus może wam troszeczkę zepsuć życie. I my nie potrafimy się nauczyć tego. My to troszeczkę jako ludzkość wywołujemy wojnę, porównując do wojny. My trochę wywołujemy wojnę najpierw, wypowiadamy komuś wojnę, a potem zamawiamy okręty i samoloty, żeby walczyć. To tak mniej więcej wygląda walka z wirusem dzisiaj.
Znaczy, wydaje mi się, że my, zwykli, szarzy obywatele, śmiertelnicy, jesteśmy bardziej pokorni i mniej ambicjonalnie podchodzimy do tego niż politycy, którzy, a chociażby z tego powodu, że są politykami, muszą prężyć muskuły i udawać wspaniałych mężów stanu i dlatego opowiadają takie pierdoły, jakie opowiadają, że jaki koronawirus? Przecież tego nie widać. Jaki to może być wróg? Przecież my tego nie widzimy. No tak to niestety wygląda, więc my podchodzimy do tego mniej ambicjonalnie, a z większą pokorą i dlatego my potrafimy schować się w domu. Uogólniam, ale zdecydowana większość tak, a inni z kolei nie. Choć tak jak mówiliśmy wcześniej, tutaj są różne modele tego, jak z tego wszystkiego wyjść obronną ręką.
Ale zwróć uwagę, że to jest troszeczkę nasza wina, nas, szarych obywateli, skoro tak siebie nazywamy, bo <clears throat> Politycy wywodzą się spośród szarych obywateli. Nikt nie rodzi się politykiem, nikt nie rodzi się prezydentem, nikt nie rodzi się przywódcą narodu. To my wybieramy tych ludzi i to są tacy sami ludzie jak my, takie same mają słabości, takie same ograniczenia. I chodzi o to, że w momencie, kiedy ktoś zdobędzie wysokie stanowisko, nagle nie traktować go jako wszechwiedzącego. To jest problem wielu ludzi. Trzeba wszystko zawsze brać przez pryzmat pewnych informacji, które mamy z innych źródeł. Więc o ile zaufanie dla rządu amerykańskiego od wielu lat jest bardzo niskie, mówimy o ostatnich kilkudziesięciu latach, to się zmniejszało, zmniejszało, zmniejszało. Teraz mamy efekty. Ludzie nie wiedzą, co mają robić, bo mają tak wiele różnych sprzecznych informacji, a z drugiej strony wspomnieliśmy wcześniej Koreę Południową. W Korei Południowej jest odwrotnie. Rząd w ostatnich latach udowodnił wielokrotnie, że działa na ich korzyść, jest odpowiedzialny za swoje słowa, jest odpowiedzialny za swoje działania, w związku z czym zaufanie do rządu w tamtym kraju było wysokie, na tyle wysokie, że ludzie, wszyscy szarzy ludzie na prośbę rządu zrobili to, co ich proszono. Pozostali w domach. Tam nie trzeba było wojska na ulicę, tak jak w Chinach, wysyłać. Tam nie trzeba było ograniczać ludziom możliwości poruszania się, bo wszyscy, rząd powiedział, pozostali w domach, bo na pewno ma rację. Efekt? Korea Południowa praktycznie już jest po epidemii. My dopiero na samym początku, dopiero zaczynamy.
Smutne. Niestety to, o czym powiedziałeś, to jest bardzo istotne, tyle tylko, że ten proces przywracania autorytetów i tłumaczenia ludziom, że od leczenia jest lekarz, a nie konował i nie ktoś, kto w internecie napisze parę pierdół, pod którymi nawet nie chce się podpisać, że od pieczenia chleba jest piekarz, że od elektryki jest elektryk, że od wirusów jest wirusolog i tak dalej, i tak dalej.
Oj, uważaj z tym pieczeniem chleba, uważaj z tym pieczeniem chleba, bo teraz w każdym domu ktoś piecze chleb, także <laughs> każdy jest piekarzem.
Zajmie nam niestety trochę czasu.
I dobrze.
Ja wiem, i każdy jest mistrzem, no ale to już wynika z czegoś zupełnie innego. Sami się nie zoperujemy i doskonale wiesz, o czym mówię. Ale z tym chlebem to mnie akurat przyłapałeś. Pamiętasz też, że sam piekłeś. Znaczy ja pamiętam, że ty piekłeś, bo pamiętam, że od ciebie dostałem w prezencie maszynkę do pieczenia chleba. I pamiętam, co powiedziałeś. Powiedziałeś, że gwarantuję ci, że upieczesz 2-3 chleby i ją odłożysz na półkę. Tak się stało, brawo. <laughs> Byłeś przewidujący. Rafał Jurak, naczelny tygodnika Monitor, w pierwszej części był gościem Ameryki po polsku. Rafał, bardzo dziękuję.
Pozdrawiam.